Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj zaczniemy sobie przygodę z kolejnym projektem ze strony garnstudio.com. Tym projektem będzie ta oto bluzeczka o nazwie Plum Perfect. Znajdziemy ją pod numerem 232. Wpisując sobie tutaj w wyszukiwarkę, kiedy wpiszemy sobie Plum Perfect, spokojnie znajdziemy sobie ją tutaj i z tego będziemy korzystały. Przypominam, że w związku z tym, iż otrzymałam zgodę na nagrywanie filmików z wykorzystaniem wzorów Dropsa, nie mogę pokazywać Wam całego wzoru, dlatego musicie wydrukować sobie schemat, wydrukować sobie wzór. Będę po kolei omawiała każdy jeden element, będę pokazywała każdy jeden szczegół, każde jedno oczko, w jaki sposób je wykonać. Będę razem z Wami czytała opis tej bluzeczki i razem z Wami ją dziergała. Do wykonania tej bluzeczki ja będę używała włóczki Drops Muskat. Taka jest też dedykowana właśnie włóczka na ten projekt, Drops Muskat. I tutaj mamy rozmiary. Rozmiary tej bluzeczki mamy od S do XXL i druty na ten projekt to druty z żyłką numer 4 oraz druty z żyłką numer 3. Bluzeczka wygląda w ten sposób. Zobaczcie, z tyłu ma taką, gdzie jest to zdjęcie z tyłu? Tu. Tutaj ma taką właśnie łezkę. Będziemy potrzebowały jeden guziczek, żeby sobie zapiąć tę bluzeczkę. Ja będę używała tej oto włóczki Muskat. Próbka tej włóczki wynosi 21 oczek na 28 rzędów. Jest to wtedy 10 cm na 10 i jest ona na drutach 4 mm. Co jest ważne, ponieważ dziergając według projektu chcemy, żeby ten nasz projekt, bluzeczka, sweter, cokolwiek wyszło takich rozmiarów, jak jest podane w projekcie, w danym wzorze, to musimy dostosować naszą próbkę. I teraz tak, jeżeli próbka wychodzi nam większa, pamiętajcie, że próbkę również musimy wyprać i dopiero mierzyć ją po wysuszeniu. Wtedy próbka jest wiarygodna. Natomiast teraz tak, jeżeli próbka wyjdzie nam na tych drutach 4 mm i wyjdzie ona nam za duża, to znaczy, że musimy wziąć druty o rozmiar mniejsze i zrobić jeszcze raz tą próbkę dokładnie taką samą ilość oczek, z tym, że na mniejszych drutach. Natomiast jeżeli próbka według podanego rozmiaru wyjdzie nam za mała, bierzemy większe druty i taką samą ilość oczek podaną w próbce, tak samo jest ona taka sama tutaj, jak i w tym wzorze naszej bluzeczki. I tutaj, tak jak mówię, 21 oczek nabieramy na druty i przerabiamy 28 rzędów do góry. I powinna ona mieć wtedy 10 na 10 cm, ale przypominam, po praniu. Próbkę mierzymy po praniu, czyli będziemy wiedzieli, jak zachowuje się włóczka, jak zachowuje się nasza próbka po wypraniu i tak też będzie wyglądała nasza bluzeczka po wypraniu. No i jak robimy próbkę? Próbkę robimy tak samo jak robimy nasze bluzeczki. Musimy oczywiście wydziergać sobie kawałeczek robótki. I tak jak mówiłam wcześniej, musimy nabrać sobie 21 oczek na druty. Więc nabieramy sobie 21 oczek. I kiedy mamy już 21 oczek, ja sobie pierwsze 2-3 rzędy przerobię ściegiem francuskim, żeby mi się ten dół mojej próbki nie podwijał, czyli oczkami prawymi zarówno na lewej, jak i na prawej stronie. I tak będziemy robiły sobie próbkę zwyczajnie pierwsze 2-3 rzędy samymi oczkami prawymi. Ja sobie zrobiłam 3 rzędy i teraz będę przechodziła do kolejnych rzędów. I jak ja będę robiła? Pierwsze oczko sobie zwyczajnie ściągam, kolejne dwa przerabiam sobie w dalszym ciągu na prawo i teraz tak, resztę oczek, ja akurat jestem na lewej stronie, resztę oczek przerobię sobie na lewo i 3 ostatnie przerobię na prawo. Czyli teraz tutaj ta środkowa część będzie jerseyem, natomiast brzegi w dalszym ciągu będę miała robione oczkami francuskimi, ściegiem francuskim, żeby mi się brzegi nie zawijały. I to będzie mój trzeci rząd, czwarty rząd, przepraszam. I tutaj mam te ostatnie oczka, oczka francuskie, a ostatnie oczko przerabiam zawsze na lewo jako oczko brzegowe.
I co robimy dalej? I znowu odwracamy robótkę, pierwsze oczko ściągamy bez przerobienia, później mamy dwa oczka na prawo i resztę oczek prawych, bo to mamy prawą stronę. Czyli ta w zasadzie cała strona jest oczkami prawymi. I to będzie rząd piąty. I w ten sposób będziemy musiały zrobić tych rzędów 28, żeby zmierzyć sobie naszą próbkę, żeby zrobić tę próbkę prawidłowo. Tu mam oczka francuskie i ostatnie przerabiam na lewo. No i znowu przekładam, pierwsze ściągam, tu mam dwa oczka prawe, a resztę mam lewych i znowu zatrzymuję się trzy oczka przed końcem rzędu i tam będę robiła dwa oczka prawe i ostatnie oczko na lewo. W ten sposób robimy próbkę do 28 rzędu. Następnie zamykamy sobie te oczka, pierzemy, no przepraszam, i na koniec mierzymy, czy to, co nam wyszło z naszej próbki, czyli po wypraniu, czyli czy tutaj na długość mamy 10 cm i czy na wysokość również mamy 10 cm. I tak jak mówiłam wcześniej, jeżeli nasza próbka jest za duża, po wypraniu oczywiście, wtedy bierzemy mniejsze druty i mniejszymi drutami robimy drugą próbkę. Natomiast jeżeli nasza próbka jest za mała, oczywiście również po praniu, bierzemy sobie wtedy druty większe i dziergamy jeszcze raz tę samą ilość oczek, tyle samo rzędów, tylko wtedy drutami większymi o rozmiar. W ten sposób pracujemy nad próbką, aż osiągnie ona 28 rzędów. Moja próbka już jest gotowa, w sensie, że wydziergana na długość 28 rzędów. I teraz tutaj ostatni rząd zamknę sobie oczka i tak jak mówiłam, po zamknięciu tych oczek już mamy tylko i wyłącznie pranie próbki, suszenie i dopiero po praniu mierzymy sobie, czy ma ona 10 cm na 10 cm. I kiedy już nasze próbki będą zgadzały się z tą próbką, która jest we wzorze, zaczniemy sobie dziergać nasz topik, naszą bluzeczkę na ramionczka.
Także mam nadzieję, że wszystkie macie już swoje próbki przygotowane albo dopiero za nie się zabieracie, ale rzeczywiście macie zamiar te próbki zrobić. Jeżeli później nie chcecie zrobić sobie za małej, za dużej bluzeczki, to próbki zróbcie rzetelnie, nie udawając bądź nie omijając tego elementu, jeżeli chodzi o dzierganie według wzoru. Próbka to jest bardzo ważny element, jeżeli chce się odwzorować taki sam rozmiar, który jest podany we wzorze. No, więc moja próbka już jest gotowa do prania. Po praniu, zmierzeniu próbki pokażę Wam co i jak i zabierzemy się już za dzierganie naszej bluzeczki. Moja próbka już jest wyprana. W tym momencie zmierzę Wam ją i pokażę Wam, czy jest ona odpowiednia. Zobaczcie, tak jak mówiłam, próbka składająca się z 21 oczek, nabranych 21 oczek i 28 rzędów. I zobaczcie, tu mam 10 cm i zobaczcie, tu również mam 10 cm. Czyli moja próbka, zobaczcie, jest idealna. I teraz Wam powiem tak, musiałam zrobić drugą próbkę, ponieważ próbka na drutach 4 mm wyszła za duża, więc zrobiłam na drutach 3,5 mm i zobaczcie, mam próbkę taką jak być powinna. Na drutach 3,5 mm. Pół milimetra mniejsze musiałam wziąć, żeby zrobić próbkę odpowiednią do tego rozmiaru. Czyli mam 10 cm na 10 cm. 10 na 10. I to znaczy, że będę pracowała na drutach 3,5 mm. I to będzie bluzeczka, czyli główna część bluzeczki będzie robiona na drutach 3,5 mm. Natomiast te elementy, do których mamy użyć mniejszych drutów, będę robiła sobie wtedy albo na drutach 3 mm, albo na drutach 2,5. Myślę, że tutaj będą tylko o pół milimetra mniejsze, ponieważ tak samo jak próbka u nich była na 4 mm drutach, a moja jest o pół milimetra mniejsza, czyli tam, gdzie będę miała używać druty o rozmiarze 3 mm, wezmę sobie po prostu o pół milimetra mniejsze. Także w ten sposób Przygotowujemy sobie próbkę i wtedy wiemy, jaki będziemy potrzebowały rozmiar, na nasz rozmiar, ilość oczek i tak dalej. I teraz tak, ze względu na rozmiary, właśnie tutaj mamy, że rozmiar S i M będzie potrzebował 300 gram tej włóczki, rozmiar L, XL 350 gram, 350 gramów, rozmiar XX, nie, rozmiar XXL, tak, rozmiar XXL będzie miał 400 gramów, a XXXL, czyli 3XL, 450 gramów włóczki. Także tyle potrzebujemy. Druty z żyłką to najlepiej druty z żyłką 60 cm długości bądź 80 cm długości. 60 jest polecany dla rozmiarów od S do L, a powyżej tych rozmiarów drut z żyłką o rozmiarze 80 cm długości. Także to będziecie potrzebowały. No i jak wiadomo, jest to robótka ta będzie wyglądała w ten sposób, że będziemy ją robiły na okrągło od dołu, a następnie podzielimy sobie przód i tył na dwie części. Będziemy kontynuowały na początku sam przód, a następnie tył, który również będzie podzielony na dwie części ze względu na tą łezkę na plecach. Także tak będzie wyglądała nasza praca, więc wszystkie przygotowujemy sobie już nasze próbki i za chwilę zabieramy się już do pracy.